Halo, halo, witam was. Jesteśmy w tym samym miejscu i co? I zaczynamy działać. Może teraz pójdziemy sobie od prawej strony, bo ta ciężarówka nie daje mi spokoju, nie daje mi żyć. Zaczniemy sobie tymczasem na... Przepraszam was, spokojnie. Co tu się od Janie Pawla? Rozwaliłem to czy nie? Jakiś ziomek? Czy tutaj tak jest, tak jest? Halo? O, zaczynamy działać. Mogę przeszukać, dobra. I mogę się wychylić. To tymczasem przeszukajmy sobie tą skrzyneczkę.
Can't find anything else.
Zapewne jak wy to oglądacie, to jest albo środa, albo piątek. Magia tubów. Tymczasem jak ja to nagrywam, to jest piątek, ale poprzedniego tygodnia. Bodajże 12 luty, a wy to oglądacie kolejnego tygodnia. Czyli możecie sobie policzyć, nie wiem, to by będzie 19 bodajże, jakoś tak? 7 dni przodu. Wpadajcie na Twitcha, rozmulus, na Twitchu. Zostawcie followa. Na YouTubach możecie zostawić suba, pokusić się o lajka, jakiś sensowny komentarz. A ja tymczasem co? Cisnę sobie. Tu chyba wszystko mam oznaczone. Tak, meczek. Dobra. A tu jeszcze auta nie mam oznaczonego, dobra. Za to chyba są dodatkowe pointsy. No i co? No i ciśniemy sobie do przodu. Działamy. Tu widzę pod mostem jeszcze paru ziomeczków. Ja nie do końca jakby rozumiem, co znaczą te znaczki nad nimi. Czy za zabicie tych niektórych ziomeczków to jest jakby więcej punktów, czy o co tu chodzi? Bo wiem, że na przykład ten umieść ładunek to jest, nie wiem, główny cel. Ci na przykład to są najmniejsi rangą. Wiem, że jest jeszcze snajper, ale na przykład kurwa to nie wiem co to jest. To jest działo, ale nie wiem o co kaman z tym. No dobra, zapiszmy sobie gierkę i ciśnijmy zatem. Zobaczy mnie jak przebiegnę, czy nie? Nie zobaczy mnie. To dobrze, całe szczęście. Ja mogę sobie obiec, zobaczyć, czy coś jest sensownego, czy nie? Mogę. Okej. Mogę zobaczyć, ale nie ma nic. Tutaj coś? Nie. Najchętniej to bym zajął się najpierw tymi dwoma ziomeczkami. Tylko jakoś bym ich rozproszył właśnie. Kamień. Słyszy to? Słyszę.
Da war doch ein Geräusch.
O, o, o. No. Albo to usłyszy?
Dobra. Mamy to. Czy ktoś to zauważył? Chyba nie. Siema. Dobra. Się przestraszyłem z deka. Dobra, podnieś to ciało. Też się tam jakby pierdolni, gościu. Okej, fajnie. Tu jest jeszcze właśnie jeden ziomeczek. Co ja zrobię? Postaram się zrobić to samo. Kamień. No, którym to było? Kamień, proszę. Kamień, proszę, kurwa. Nie denerwuj mnie nawet. Co się zjebało? Którym się zrzucało ten zjebany kamień? A, tym, dobra, okej. No, coś słyszałeś, ziomeczku, tylko jeszcze nie wiesz gdzie. No rusz dupę. Dawaj, dawaj. Dawaj, tam są twoi koledzy. Do nich dołączysz zaraz. Siema. Przytrzymaj jej. Ktoś w domku? Kogoś widziałem? Czy mi się wydawało? Coś mi się tam świeci.
Nothing else.
Nic tu nie ma. Dobra, kroczek po kroczku do celu. Okej, do mycia. Teraz wiecie, co zrobimy? Tu jest jeszcze jeden bambik. Ale my przede wszystkim mamy główny cel. Jeżeli nikt... Muzyczka leci tego, tam... O kurwa. Siema. Cześć. Zauważy mnie? Zauważy mnie chyba, nie? Tum, tum. Elo. Ja chętnie zająłbym się najpierw tym batonem, który jest tutaj na zewnątrz, tym gościem. On to sobie kawałek dalej patroluje, a my jeszcze wejdziemy tutaj. Sprawdzimy, czy ktoś tu jest. Jeżeli nie będzie nikogo, to wiecie, co robimy, nie? Nie ma nikogo, dobra. To teraz w takim razie robimy tak, zapisz gierkę. Jeżeli mi się uda, no to będzie kozak. Jest ten gościu. Kurwa, tu mi kogoś pokazuje na mapie, widzicie to? Na radarze, gdzieś po prawej, kurwa, na dole. Nie ogarniam czasami tej gierki. Dobra, tu jest ten opancerzony. To w takim razie jebać. Robimy to, co chciałem od początku.
No, dawaj, wychodź. Kurwa. Tak nie możesz. To jest haksowanie. Nie pierdol, że nie mam tego. Że nie mam ładunków. Co tu się odpierdala? Halo? Czemu nie mam... Ja nie mam ładunków? Są moje ładunki. Inny trotyl, mina z linką. Gdzie są moje ładunki? Halo? Trotyl. Zwykły z opóźnieniem. Jak tu C4 zapierdolić na łeb? Kurwa, co za baton? Co zrobimy? Dobra. W takim razie jak nie zauważyli, to jebać. Tu chciałem podejść tak właśnie na cichutko. C4 zarzucić, ale widzę, że trochę bieda. To w takim razie chrzanić. Jak to działa? Czemu ja nie mogę tego rozkurwić? Chuj tu chodzi. Siema. O właśnie. Ej, było przed chwilą, właśnie. O, no, teraz mogę. Zajebią mnie zaraz. Chowaj dupę, gościu. A czyli ja musiałem jakieś szkody im na początku wyrządzić, rozumiem. Rozpierdoliło się. Dobra, okej. Czyli ja muszę... Wow, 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 bo mnie zabije zaraz. Czyli rozumiem, że ja muszę im jakiś damage zadać, żeby to w ogóle... Żeby w ogóle móc ich rozwalić. Okej, ciekawe, ciekawe. A tu jest ten ziomek z dołu. Okej, i oni są teraz w stanie zaalarmowania. Wow. A tu był gościu ten jakby nieoznaczony. Bo wiedziałem, że ktoś tu jest. No właśnie. Wleśnie, wleśnie. Dobra, zapiszmy sobie gierkę. Działo jest już rozpiżone. Świetnie, dobra. Pierwsza część planu poszła zgodnie z planem. A właśnie, i teraz tak, nasza tradycja. Cyk. Żadne auto, żaden pojazd nie może ujść z życiem, dopóki ja jestem gdzieś obok.
Właśnie, właśnie. One tam się już rozwaliły, nie? Żadne auto nie może być całe. Dopóki ja jestem gdzieś w pobliżu. Siema. Właśnie, właśnie. Rozkurwiamy wszystko w takim razie. No co? Dawaj czapkę, gościu. No. Ale pięknie to wygląda, te animacje w slow-mo. Nie, no zaraz mnie coś trafi. Czy to był snajper? Tak, chyba tak. Czy ja tu coś jeszcze mam do zrobienia? Nie. Ostatnich dwóch bambików chyba zostało. Tylko żeby teraz nie sfailować. I misja będzie complete. W całości w sumie. Wszystkie cele będą zrobione. Nie wiem, ile tu było celi. Coś koło 9 chyba nawet. Tak bym powiedział. Nie klamiąc was. No i pięknie, pięknie. To jest tutaj. Dobra, nie chcę spaść w ogóle tak w pizdu w chuj. Dobra, to lecimy w takim razie. I kasujemy ostatnie dwa boty. A gdzie ja mam zejść w ogóle? To działo jak strzela, to w ogóle ziemia się podnosi. Tutaj? Tutaj chyba, nie? A jak zejdę, to nie wiem, nie zajebie mnie nikt? O, siema! Dobra. Tędy mogę zejść? Nie. Cześć. Czy ja tam jeszcze jednego gościa nie widziałem? Oprócz tego, którego właśnie zabijam? Nie, okej, bo wydawało mi się, że gdzieś tutaj typa widziałem, ale to tylko mi się wydawało w takim razie. Dobra. Gdzie jest zejście w ogóle jakby? Coś takiego? Wejście, zejście, obejście. A, czyli słyszałem jeszcze jakiegoś gościa. Nie, nie widziałem, ale słyszałem. Trzymaj. Jeszcze. Raporty sniperów.
Think I've grabbed all I can.
Tu jest zejście. Aha, okej. Tutaj, gdzie byłem. Tylko kawałek dalej.
Nikt mnie nie zajebie? Szukaj zwłoki. Może coś będzie ciekawego w takim razie. Tutaj ktoś coś ten? Żeby... Boję się, że jak będę tak sobie schodził, to ktoś mnie strzeli, kurwa, w dupę po prostu. Będzie mi strzelał w tyłek i mnie zabije. Gdzie? A, tutaj. Siema.
It's time to move.
Działo. Dobra, ale w takim razie ja nie będę właśnie zapalnika jakiegoś zakładał, tylko sobie tak zdetonuję z daleka. Bo boję się, że jakbym na przykład sobie tak zapalnik podłożył, to byłaby lekciutka masakra i bym nie zdążył na przykład zwiać. Bo zobaczcie, ile tutaj się idzie. Tamten zapalnik, no jednak ma kawałek opóźnienia. A nie mógłbym na przykład, nie wiem, beczkę strzelić i też by wypierdoliło? Pamiętam, że tą misję chyba dostaliśmy od jakiejś babeczki, którą uratowaliśmy w poprzedniej misji, nie? Coś takiego było. Coś tutaj, zniszcz działo kolejowe. No to dobra, to staniemy sobie w takim miejscu dogodnym, żebyśmy mogli strzelić, nie? Czyli powiedzmy, nie wiem, tutaj? Trafię stąd? Gdzie? Tutaj chyba nie widzę tego gówna, tej paczki. Dobra, teraz będzie git, tętno. Gdzie mam trafić? Gdzie? Gówno widzę. Chuja widzę tak naprawdę. Się wtapia w tło ta paczka. Gdzie ona kurwa jest? Widzicie ją? To mać. Nie wiem, stanę sobie można wprost. Ty, no oddawałem strzał na 300 metrów, kurwa, i nie miałem takich problemów. A ona się jebana wtapia w tło. No kurwa, a tutaj jest chyba. Dobra, okej. Urwie, urwie. Ale urwał. Dobra, dziękujemy. Siadło.
Ach, ta animacja. Piękna. Żadnych kompromisów. Tak jest. Yeah boy. I wszystkie poboczniaki zrobione 5 na 5. Jak 5 na 5? Jest ich więcej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czas ukończenia. Godzina 35 minut 49 sekund. Wynik ogólnie 30 tysięcy. No i fajnie. Droga do doskonałości 82%. Zajebiście, siadło. No, pamiętajcie, żeby wbijać na Twitcha, Twitch TV rozmulus. Tam często, gęsto jestem na CS-ie. Możecie się pośmiać z mojego aima, z mojego warzywa w łapie. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, jakiegoś suba. A my lecimy z kolejną misją. Łobęben! Ale tego jest, ale tego jest. Dajcie spokój. Ile tam leveli nabiłem? 4? Co to jest? Stocznia Lorino. Aliancki samolot zwiadowczy zauważył, że do stoczni Lorino trafiają jakieś tajemnicze transporty. Twoje zadanie polega na wślizgnięciu się tam pod osłoną ciemności i odkryciu, co kombinują Niemcy. Dowiedz się, co zawierają te transporty i gdzie są wysyłane dalej, a następnie przygotuj teren do przeprowadzenia potajemnego alianckiego nalotu. Oczywiście, żeby odblokować możliwość wyboru postaci. Ukończ, żeby odblokować możliwość wyboru postaci, to miałem w poprzedniej w ogóle misji. O co tu chodzi? Że co, że będę mógł sobie wybierać postać między tym głównym bohaterem, a tamtą babeczką, która była chyba bodajże w drugiej misji? Nie rozumiem. Nie rozumiem. No ale dobra, kontynuujemy. I tutaj co? Zdolności, tak? Co to jest? Kurwa, nie chciałem tego kupić. A, mogę się zmieniać. Zajebiście. Co to jest? Zdobywanie dodatkowych przedmiotów i... A, nie. Zmniejszone obrażenia otrzymywane przy upadku. Zwiększone możliwości lecznicze bandaży. Nie korzystam z bandaży, ale w zasadzie jedno i drugie chuja mi daje. Nie korzystam ani z jednego, ani z drugiego. Zwiększone możliwości lecznicze bandaży, zwiększone obrażenia otrzymywane przy upadku. No weźmy te lecznicze w zasadzie. Ani z jednego, ani z drugiego nie korzystam, więc jebać tak naprawdę. Najbardziej to mnie interesują ulepszenia do broni, szczerze mówiąc. Nie chcę konsoli. Skórki, ulepszenia, coś tego. Tutaj. Halo. Ulepszenia. Jakieś teges. Gówno. No dobra, dobra. To kontynuujemy. W takim razie chyba uruchom grę. Stocznia Lorino.
Right, alright. A i tamta babeczka z tamtej misji się już nie pojawi, nie? Siema. Co tam masz dla mnie, mordo?
Good work on the partisans, Carl. OSS is mighty pleased. And what with that and Sicily?
Heard Operation Husky went pretty smoothly for you guys. Also heard Eisenhower has bigger plans. A mainland invasion.
Reich always has bigger plans, Carl. The point is that we've poked the hornet's nest. Things are stirring.
What things? This from your informant?
Dorfman? Nah, not this time. This is straight from our boys in aerial reconnaissance. There's a dockyard down the coast from here. The Germans are moving something.
Any idea what that something might be?
There's a lot of security, so whatever it is, it's going to be darn valuable.
Which is where I come in, huh?
Got it in one, my friend. We need specifics. What it is, where it's moving.
And then what? Sounds like the Germans have got themselves a big operation.
Husky means we've got some bombers in the area. Now, once you do what you gotta, well, why don't you just give them flyboys a nod?
Okej, czyli coś przewożą, ale jeszcze nie wiemy co. Dobra, z kim jeszcze możemy porozmawiać? Z tym gościem. A ten Giancarlo to jakiś taki lewy mi się wydaje. On jest chory i tak dziwnie mówi.
Does the angel know how bad it is?
She's our leader. She has other concerns. Without her, we are nothing.
I get the feeling she doubts herself.
She stepped in when Böhm's people snatched her father. He was an extraordinary man.
He casts a long shadow, I understand.
She's a worthy successor to her father. If only she knew that.
So Böhm's people took him.
No one ever saw a body.
That's gotta be hard on her.
It's not just that, Carl. OSS knew her father had been taken, but he wasn't classified a strategic asset. So they did nothing to help him. Nothing.
Nie wiem, on mi się wydaje jakiś taki lewy, jakiś taki dziwny ten Johnny.
Fearsome looking blade.
It was my father's.
Was?
Böhm's people took him in the dead of night. There's been no word. Nothing. Ever since.
I'm sorry.
There is a quotation from a poet. A mighty flame follows a tiny spark. My father was the spark. That's why they followed him.
The partisans? I didn't realize.
He was my father and their leader.
It's a tough act to follow.
Yes, it is. But unless I find a body, I won't stop hoping. Hope is what carries us through. Feeling good about your little victory at the viaduct?
Did as you asked.
Thank you for that, Lieutenant. But the partisans are hanging by a thread. We need ammo, fuel, medicine. Madre Madonna, we need a medicine.
Typhus?
It's sweeping Allegra. Some of our people are already showing signs of infection. We know the Nazis are transporting vaccines via the dockyard. If you could find out where it is.
I'll see what I can do.
Okej, czyli rozumiem, że mamy kolejny cel jakby. O kurwa, kolejna broń. W sensie jakby gra mi sama mówi, słuchaj, weź tą broń. Karakaną. Dobra, a ten Mosin ile ma? Springfield Mosin, szybkostrzelność, przybliżenie maksymalne. Kompresja odrzutu. Ocena Karakanu ma 6. Kompresja odrzutu, maksymalne przybliżenie. Najbardziej to w zasadzie zależy mi na obrażeniach, żeby oni padali na strzała, wiecie? Tak. Chyba wezmę tego Karakano, wiecie, bo ma obrażenia takie same, ale ma więcej w magazynku. Co to jest? Jeszcze jakiś pistolet chyba, nie? Valorot, no coś tam. Obrażenia, szybkostrzelność, zasięg. Z odrzutu. Celność, zasięg, szybkostrzelność. On jest ten z tłumikiem? Nie, chuja. Dobra. Z kimś jeszcze tutaj mogę porozmawiać? Z czym gadałem? Sio. Okej, z nimi nie gadaliśmy.
Something on your mind?
A man called Laterza, the harbor master.
Friend of yours?
A more venal, corrupt individual you could not hope to meet, except, of course, for that bastard Böhm.
Not a friend, then.
He's a traitor. Many of our people he sent to their deaths. Someone should make an example of him.
Is that so?
Okej. Czyli dostaliśmy co? Kolejne jakby zlecki. Kolejne cele poboczne, rozumiem. No dobra, to w takim razie zacznijmy. Zajmij się radiem.
Red Fox calling Mother Hen. Red Fox calling Mother Hen.
Receiving you, Red Fox. Footage recovered from crashed observation plane shows multiple quantities of weapons being transferred to Lorino Dockyard. Find that armory. Out.
Red Fox out.
Okej. Teraz gdzie do misji? Rozpocznij misję. Wiecie co? Ale tutaj skończymy misję. Zaczniemy sobie w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę pod odcinkiem, zostawić suba i wbijać na Twitcha. Tymczasem ja się z wami żegnam i do zoba. Na razie.